Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. 23 lipca. Niech Bóg zdecyduje. Modlę się i błagam, abyś raczył usunąć ze mnie wszystkie braki charakteru, które przeszkadzają mi być użytecznym dla Ciebie i innych współbraci. Anonimowi Alkoholicy, strona 65. Uznawszy własną bezsilność i postanowiwszy powierzyć moją wolę i moje życie opiece Boga, jakkolwiek go pojmuję, to nie ja decyduję, które moje braki mają zostać usunięte, ani nie ustalam kolejności usunięcia ich, ani czasu, w jakim mają zostać usunięte. Proszę Boga, aby zdecydował, jakie moje braki przeszkadzają mi być użytecznym dla Niego i innych ludzi, a następnie zwracam się do Niego w pokorze, aby je usunął. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Modlę się i błagam, abyś raczył usunąć ze mnie wszystkie braki charakteru, które przeszkadzają mi być użytecznym dla Ciebie i innych współbraci. Anonimowi Alkoholicy, strona 65, a dalej w tekście czytamy. Udziel mi siły, abym od tej chwili czynił Twoją wolę. Jest to modlitwa siódmego kroku. Brzmi wręcz jak psalm. Moja droga do trzeźwości rozpoczęła się od tej modlitwy oraz od modlitwy o pogodę ducha. Faktem jest istnienie Boga, tak jak nasze istnienie. W głębi każdego człowieka, mężczyzny czy kobiety, tkwi fundamentalna idea Boga. I tak jak mówi Wielka Księga, a niczego nowego w niej nie ma, jest swego rodzaju przekładem Pisma Świętego. Czytamy, że fundamentalna idea Boga może być przysłonięta tragedią, przepychem lub czczeniem innych rzeczy. Bill W. i dr Bob odnaleźli najlepszą z najlepszych dróg.
Wystarczyła tylko ufność i chęć przyjęcia ufności, aby otworzyć się na drugiego człowieka, z czym stajemy się bardziej użyteczni, bo jesteśmy ufni, otwarci, przez to pełni dobrej woli i gotowi do współdziałania. Przestajemy być egoistami, która przez tragedię, przepych lub czczenie innych rzeczy, alkoholu, budowaliśmy swój tor przeszkód. Czy wiesz, czym jest próba niszczenia? W biznesie automoto to cykl testów mających doprowadzić testowane pojazdy do zniszczenia, do ekstremalnych doświadczeń, po to, żeby na rynek wypuścić nowy, jak najlepszy, najbezpieczniejszy model samochodu. Podejrzewam, że już wiesz, do czego zmierzam. Czasami mam problem ze zrozumieniem uchwyconych słów, które na meetingu alkoholik wypowiada. Dzięki Bogu, że jestem alkoholikiem. A czasami sam z pełną odpowiedzialnością mówię: tak, jestem wdzięczny Bogu za to, że jestem alkoholikiem. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w trzeźwości. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.